Cześć! W tym filmiku zobaczycie śmieciarkę od firmy Dickie Toys. W zestawie znajduje się zielona śmieciarka, która zbiera śmieci. Oprócz niej mamy tutaj kubeł ze śmieciami. Umieszczamy go w tym miejscu. Zahaczamy tak. I dzięki tej dźwigni możemy teraz wyrzucić śmieci. I tak oto kubeł jest już pusty. Oprócz tego śmieciarka posiada dźwięki i światło. Z tyłu możemy otworzyć klapę i widzimy śmieci, które znajdują się w środku. Z tyłu namalowano znaki oraz oznaczenia. Ciężarówka jeździ do przodu i do tyłu. Bardzo dokładnie postarano się o odwzorowanie śmieciarki. Tu znajduje się kolejny przycisk, którym włączamy dźwięki i światła. Jeśli chcesz kupić swojemu dziecku ten produkt, to dziecko musi mieć przynajmniej trzy lata albo i więcej. Tę zabawkę i wiele innych możesz kupić na naszej stronie megadyskont kropka p l.